Witam, króciutki filmik z pasieki. Mamy aktualnie drugiego września. Pasieka jest już zakarmiona do zimy. Prawie już jest zakarmiona. Chciałem pokazać tylko pewną ciekawostkę. Jabłonie pięknie owocują. Wszystkie inne owoce już pozbierane. Tu mamy jeszcze jedną jabłonkę, która sobie właśnie zakwitła. To już jest drugi taki przypadek w tym roku, gdyż grusza też kwitła już chyba w lipcu czy w czerwcu. Wrzucałem nawet filmik. I takie oto anomalie w tym roku. Pszczółki ładnie latają. Jakieś tam końcówki jeszcze zbierają. Może troszkę nawłoci. Może jeszcze coś tam. Słońce kiepsko widać. Tyle, dziękuję i pozdrawiam.